Kamera Master TV została zaproszona do Stanina, gdzie odbyło się przekazanie jednostce OSP odnowionego sztandaru i nowego samochodu bojowego. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą, której przewodniczył kapelan powiatowy strażaków ksiądz Andrzej Kieliszek. Po mszy strażacy oraz zaproszeni goście przeszli na plac apelowy. Pierwszym punktem uroczystości było przekazanie sztandaru, poprzedzone tradycyjnym wbiciem gwoździ.
Druhu prezesie, w imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Lublinie przekazuję ten sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Staninie jako dowód uznania za 94-letnią działalność na rzecz ochrony życia i zdrowia mieszkańców.
Chwale ojczyzny.
Strzeżcie go jak źrenicy oka.
Zarząd Główny Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP odznaczył jednostkę OSP Stanin złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. Podczas uroczystości odbyło się również wręczenie medali i odznaczeń zasłużonym strażakom. Wręczono też dyplomy za najdłuższy staż służby. Otrzymali je druh Stanisław Lędzion, który służył przez 64 lata, oraz druh Czesław Lędzion, który służył 59 lat. Jednostka OSP ze Stanina została też oficjalnie włączona do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Dokumenty w tej sprawie przekazał zastępca komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Lublinie Szczepan Goławski.
Jednostka dołączyła, można powiedzieć, do elity jednostek w kraju. Element jakby takiej nobilitacji za dotychczasową działalność, za stan wyszkolenia, stan wyposażenia. Jednostka włączona do krajowego systemu ma przede wszystkim szersze spektrum działalności, a przede wszystkim jej teren operacyjny poszerza się z terenu gminy do terenu całego powiatu.
I po prostu częściej jest dysponowana do zdarzeń, częściej w tych zdarzeniach bierze udział, przy większej skali interwencji po prostu musi prowadzić działania ratownicze.
Ta dzisiejsza uroczystość i w ogóle sam fakt utworzenia tutaj tej jednostki, czy włączenia tej jednostki do krajowego systemu ratownictwa jest świetną informacją dla całego powiatu łukowskiego, dlatego że jak zobaczymy mapę tych jednostek dotychczasowych, to one są na obrzeżach powiatu, a gmina Stanin jest akurat w centrum położona, jak spojrzymy na mapę, i takiej jednostki tutaj nie było, więc jest to znakomite uzupełnienie. I ja chcę właśnie serdecznie pogratulować wszystkim inicjatorom tego i włączenia, i zakupu nowego samochodu, bo wiadomo, żeby skutecznie działać, to trzeba też mieć odpowiedni sprzęt. Dlatego gratuluję jednostce OSP Stanin zarówno i tego nowego sprzętu, ale przede wszystkim do włączenia do krajowego systemu ratownictwa gaśniczego, bo tak jak słyszeliśmy chociażby z ust pana komendanta Szczepana Goławskiego, to nie jest takie proste. To trzeba się wykazać fachowością i na pewno druhowie z OSP Stanin tą fachowością się wykazali.
Podczas uroczystości druhowie z OSP Stanin otrzymali nowy wóz bojowy, do którego kluczyki odebrał prezes Piotr Lędzion.
Dumny jestem, no, <laughs> można powiedzieć, że nieprzeciętnie, jest bardzo, prawda? Do tej pory mieliśmy ten stary samochód, już 31-letni, no, jeździliśmy nim, bo wiadomo, nie było czym jeździć. Teraz mamy ten nowiutki samochodzik z nowym sprzętem. Jak na nim się znajduje, to są nowe pompy szlamowe, nowa pompa pływająca, no, wszystko mówię nowe, nowy agregat, no, może dwuletni. Holmatro w tamtym roku zakupione tak samo przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, jak też przez Urząd Gminy. Są nowe aparaty oddechowe dla strażaków. Mamy nowe maski, nowe czujniki. No i można powiedzieć, że w tej chwili możemy jeździć do każdej akcji, jaka będzie na naszym terenie, już teraz jak jesteśmy w KSRG, tak samo i na terenie powiatu, jak i naszego województwa i kraju.
Samochód kosztował poprzetargowo 787 tysięcy brutto, 250 gmina wyłożyła, 263 Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wespół z Narodowym, a reszta dotacja z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Cytując klasyka, mój zasób słownictwa jest zbyt ubogi, żeby wyrazić swoją radość. Ten wóz jest pierwszym wozem strażackim. Mówimy o wozie z prawdziwego zdarzenia bojowym w gminie Stanin od 30 lat.
Ten wóz jest zwieńczeniem też wprowadzenia pierwszej, powtarzam, pierwszej jednostki na terenie naszej gminy do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Znikliśmy z takiej niechlubnej mapy, że jesteśmy jedyną gminą w powiecie oraz jedną z trzech w województwie lubelskim, która nie posiada na swoim własnym terenie jednostki we wspomnianym systemie.
Przy pozyskaniu pieniędzy z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji na zakup samochodu wspierał strażaków poseł Sławomir Skwarek. W zamian za to strażacy postanowili nazwać swój nowy wóz imieniem Sławek.
No tu też muszę powiedzieć, że rzutem na taśmę, ponieważ był już miesiąc styczeń, wnioski były składane już, poszczególni komendanci powiatowi zdążyli złożyć wnioski. Można powiedzieć takim dodatkowym sumptem, dodatkowym atakiem z drugiej linii zdobyliśmy ten samochód poprzez dobrą współpracę z komendantem powiatowym Państwowej Straży Pożarnej, następnie komendantem wojewódzkim. No i moja rola to była oczywiście, żeby postarać się zainspirować pana ministra Jarosława Zielińskiego, żeby przeznaczył ten dodatkowy samochód właśnie dla OSP w Staninie. Właśnie z tej okazji, że wchodzą do krajowego systemu, a mieli sprzęt blisko 30-letni.
Na uroczystości obecnych było wielu gości. Wojewodę lubelskiego reprezentował radny sejmiku Ryszard Szczygieł.
Piękna uroczystość, nadanie sztandaru, wprowadzenie do systemu KSRG i ten piękny wóz strażacki, który tutaj mamy w tle, wspaniały montaż finansowy Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, ministra środowiska przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz pieniądze z gminy Stanin. To bardzo dobrze, że i rząd, i samorządowcy włączają się w to, żeby wzmacniać ochotnicze straże pożarne. Dziękując właśnie strażakom za ich ofiarną służbę, należy im się to, należy ich wspierać w tych ich działaniach, w ich służbie. Także bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że dzisiaj możemy świętować i cieszyć się i z tego nowego wozu, i sztandaru, i włączenia do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Niedziela, 29 września, na długo zapisze się w historii OSP Stanin. Tego dnia jednostka otrzymała nowy wóz bojowy, nowy sztandar i została włączona do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.